Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w Toilet Tower Defense, pierwszy odcinek na kanale. Lecimy już z tematem Toilet City, już to jest coraz mniej czasu, więc e, no zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj przeciwko e, temu ziomeczkowi, a wy tymczasem możecie zostawić łapę w górę i subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale, ponieważ będzie tutaj dużo Toilet Tower Defense i ogólnie dużo tego typu gier, dużo Robloxa, no i mam nadzieję, że ten kanał troszeczkę tutaj rozbujamy i będzie się tutaj działo. Dobra, startujemy. E, Powiem tak szczerze, że nie wiem jeszcze, z czym to się je, więc to będzie mój taki naprawdę pierwszy, pierwszy raz. Mamy easy, czyli dwadzieścia wave'ów, mamy medium, no easy na początek, tak mi się wydaje, że będzie naprawdę całkiem spoko wyborem, bo no jednak nie wiem do końca, z czym to się je i nie wiem do końca e, no, o co chodzi w tej grze. W sensie no wiem, że to będzie typowy tower defense, ale muszę poznać jednostki i e, wszystko inne. Ok, mamy intermission <clears throat> i teraz tak, mamy jedną jednostkę jedynie, czyli Speakermana. I umieśćmy go sobie no tutaj, no i innej opcji za bardzo nie mamy. Dobra, tutaj, tutaj i tutaj. I zobaczmy, jak ten Speakerman tutaj będzie bił te małe toaletki. No na razie szału nie ma. Ale wydaje mi się, że, te, że tych trzech Speakermanów wystarczy aktualnie na to, żeby tutaj um, cokolwiek porobić. Dobra. Żeby przejść tę pierwszą y, falę. No jak widzicie, te małe toaletki są tutaj y, całkiem sprawnie załatwiane. Co my tutaj mamy? Mamy w ogóle mapę dość taką sporą, bym powiedział, by musiały tu, tutaj dojść, ażeby załatwić nasz Toilet City. Dobra, mamy sto sześćdziesiąt golda, więc no za bardzo to my tutaj nie podziałamy, ale myślę, że jeszcze jeden Speakerman tak na sam początek to będzie też dobry wybór. Po co mamy jakby... Ej, czemu on nie... Aha, dobra, on z opóźnieniem bił. Miałem taką rozkminę, czemu on nie bił, ale... No, jak widać, troszeczkę mu to dłużej zajęło, troszeczkę musiał pomyśleć. E, dobra, możemy auto skipować swoją drogą. Okej. Okay. Mamy w ogóle, o, sto osiemdziesiąt golda. To weźmy gdzieś go tak, nie wiem, tutaj powiedzmy. E, na razie mamy no tylko i wyłącznie tej e, speakermanów. Dobra, sto czternaście, no za bardzo tutaj nie mogę e, pokombinować, więc czy mogę w ogóle? Tak, mogę zupgrade'ować. Okej, właśnie chciałem pytać, czy mogę upgrade'ować te jednostki. Więc dobra, na razie sobie tak rozłóżmy w miarę powiedzmy na tej mapie, no powiedzmy, że coś takiego zróbmy. I myślę, że będziemy mogli już za chwilę upgrade'ować. Upgrade kosztuje sto pięćdziesiąt. Myślę, że ten będzie spoko upgrade'em. Taki nie pierwszy, ale właśnie tutaj któryś z kolei. Chociaż ojej, oj, tutaj się przypał zaczyna robić mały. Mianowicie tutaj już pierwsza jednostka ucieka, więc yy, nie wiem czy... Dobra, tego sobie zupgrade'ujmy. I dostaliśmy więcej damage'u, więcej radius, czymkolwiek jest radius i mniejszy cooldown, więc całkiem spoko. I weźmy sobie jeszcze tego zupgrade'ujmy. Okej.
I tutaj możemy dać, żeby ten na przykład bił nie pierwszego, ale ostatniego. Nie wiem, y, jak to nam pomoże, jeżeli chodzi o samą gierkę, no ale no wydaje mi się, że to może być y, całkiem spoko y, opcja. Dobra, upgrade'ik, tego jeszcze zupgrade'ujmy, bo tutaj już spider toilety lecą na pełnej, że tak powiem. Dobra, potrzebuję jeszcze jednej jednostki gdzieś tutaj, powiedzmy. Myślę, że to może być całkiem spoko, ale już widzę, że te spider toilety no tutaj nam będą troszeczkę niestety, ale przeszkadzały i nie wiem, czy one nas tutaj nie zmiotą z planszy, czy w sensie, nie wiem, czy ten wave siódmy nie będzie ostatnim wave'em, jak na razie się dzielnie bronimy przez trzy minuty, no ale wszystko wskazuje na to, że to będzie e, jedno z ostatnich tutaj, e, jedna z ostatnich defensyw w naszym wykonaniu, ponieważ te jednostki już tutaj e, idą w kierunku Toilet City właśnie, a my tutaj nie zbijamy kolejnych jednostek, więc no najpewniej e, prawdopodobnie tutaj e, zakończymy nasz żywot za chwilę, ale ja się tutaj nie poddaję jeszcze. Weźmy sobie tutaj jeszcze jednego Speakermana, bo czemu by nie, Skibidi Toilet sto czterdzieści H P jeszcze to ma, więc no całkiem sporo. Wydaje mi się, że troszeczkę no zbyt dużo na, na nas aktualnie. No ale no cóż, zobaczymy, może jednak uda się to jakoś e, tutaj przetrwać, chociaż no szanse są marne. Dobra, upgrade'ik szybki, a może w sumie, w sumie jeszcze jeden Speakerman i tutaj jeszcze jeden. Nie, dobra, te jednostki są za szybkie. Już, już tutaj oberwaliśmy za e, pierwszy damage. Jeszcze tutaj oni są naprawdę bardzo, ale to bardzo szybcy. No i niestety nie udało się, ale zdobyliśmy jedenaście coinów. E, mamy wave'a jedenastego, ok. E, czyli... Aha, myślałem, że będę mógł kontynuować grę. Już w pewnym momencie miałem takie, co się dzieje, co jest grane. Dobra, mamy jedenaście coinów i teraz tak. Chciałbym coś zakupić ogólnie. Jak zakupić jednostki? To jest dobre pytanie. Widzę, że mamy tutaj Summon Units, czyli no przywołaj jednostki, tak mi się wydaje. Wejdźmy sobie tutaj. Ok, mamy za sto golda jedną jednostkę, przynajmniej stąd mamy no całkiem, że tak powiem, sporo tego. Ale słuchajcie, mam trochę robuxów. Możemy sobie coś zakupić. Możemy sobie zakupić double coiny. Chociaż nie wiem, czy aż tyle robuxów mam, ale <laughs> możemy sobie zakupić e, na przykład też um, coiny. dwieście coinów na ten przykład. Ile w ogóle ta jednostka kosztowała? To jest dobre pytanie. Jedna kosztowała sto. Ok. I z tego co widzę, resetują się te jednostki co jakiś czas, więc możemy jakby zebrać no, różne jednostki. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jakiś halloweenowy event z tego co widzę. O, nie wiem, czy to minęło, czy to jest po prostu tak dla ozdoby. Mamy również A F K Farm, więc jeżeli chcemy pójść A F K, możemy farmić coiny z tego co widzę. Zobaczymy, jak to wygląda w ogóle, bo sam nie wiem, jak to wygląda ta farma A F K.
Aha, i zbieramy jednego coina na minutę. Ej, to jest nawet całkiem spoko. To znaczy możemy w sto minut, czyli w ponad godzinę zebrać coiny na tutaj potencjalny, na potencjalne jednostki. Ale słuchajcie, ja tak czy siak wydam Robuxy, no bo, bo czemu by nie? <clears throat> I zakupimy sobie dwieście tych coinów. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale to jest jedyna rzecz, na którą mnie stać tak w zasadzie, więc zakupimy sobie dwie jednostki i wtedy zagramy i zobaczymy, no jak nam pójdzie tak w zasadzie. Mamy też osiem cukierków. Obstawiam, że te cukierki są do jakiegoś tutaj halloweenowego, do halloweenowego eventu, który się pewnie kończy niedługo. Dobra. Dostaliśmy T V Mana, który jest rare. Ile było na niego procent? piętnaście i całkiem spoko. I Camera Woman. No, tego się spodziewałem, że jedna z tych jednostek nie będzie zbyt ciekawa. No dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie teraz. Ja już idę do kolejnej mapy i sprawdzimy, czy uda nam się właśnie w tutaj fajny sposób przejść dalej, jeżeli chodzi o Toilet City. <clears throat> Sprawdźmy te jednostki. Mamy tak. Jeżeli chodzi o Camera Woman, o, nie sprawdzimy, <laughs> nie sprawdzimy sobie tego teraz. Dobra, myślę, że mm, medium. Tym razem medium polecimy. Jakieś tam doświadczenie mamy. Mm, więc myślę, że źle nie będzie. A mamy dwieście potencjalnych coinów, więc przydadzą nam się na kolejne openingi, jeżeli oczywiście uda nam się wygrać. No okej. Czy my tutaj razem gramy, czy nie? Dobra, na początku weźmiemy sobie... Y tak, razem gramy. Aha, to dlatego ja odpadłem, bo sam byłem dosłownie. No dobra, teraz to będzie easy. Dobra, wziąłem tutaj Speakermana naszego. Ej, halo, niebezpiecznie się robi. Yy, może Camera Woman sobie sprawdzimy, jak ona wygląda. Weźmy, zobaczmy, jak ona wygląda. Dobra. <laughs> Jakiego ma ten? Jaki ma pistolecik tutaj. Ej, tutaj Skibidi Toilet jeden się przedostał. Co jest grane? Eee, a dobra, tutaj Camera Woman jakaś idzie mała. Um, Okej, nie rozumiem tej sytuacji, ale, ale spoko. Eee, dobra, mam tutaj w ogóle e, pełno rusków. Ej, czy my odpadniemy tak w zasadzie? Nie mam pojęcia. Tutaj ktoś puścił chyba jakąś jednostkę. Czy ja mogę tę bazę jakoś upgrade'ować? Toilet City? Chyba nie. Ale tutaj widzę, że, że Camera Woman leci stąd, więc yy, no, całkiem nieźle. Dobra, auto skipujemy. Zapomniałem, że to trzeba skipować. Dobra, y, ja zbieram na T V Mana dwieście golda. Myślę, że tutaj się nic nie stanie, więc możemy chwilę przeczekać. Chociaż, kurczę, sam nie jestem pewien. Lecą te małe jednostki, tutaj ziomek ogarnia z tego, co widzę z tej drugiej strony, więc y, całkiem spoko. Więc ja sobie, o, rzeczywiście na tego T V Mana poczekam. I tego T V Mana sobie tutaj ustawimy. On ma, z tego co widzę, no o wiele większy damage, ale na razie to nic nie zrobił takiego ciekawego. Dobra. Speakermanik tutaj leci.
Um, czemu ten T V Man tak w zasadzie <laughs> nic nie robi? Chyba że ja go, ja go może źle postawiłem, chyba tak. No bo zobaczcie, nic nie robi. Tak mi się wydaje przynajmniej. No nic, mniejsza o to. Zupgrade'ujmy sobie tego Speakermana na dwójkę. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Ile tutaj tych jednostek leci? To jest trzydzieści wave'ów ogólnie, jeżeli chodzi właśnie o, mm, o te fale. Swoją drogą, czemu jestem noobem? <laughs> Teraz, teraz dopiero zobaczyłem, że jestem noobem. Okej, mniejsza o to. Weźmy sobie tego Speakermana, postawmy, no mniej więcej, no nie wiem, tutaj obok tego. I Camera Woman jeszcze sobie postawimy. Proszę bardzo, ile w ogóle kosztuje upgrade Camera Woman? Też sto pięćdziesiąt, no dobra. No jak widzicie, moje jednostki tutaj są. Tutaj mamy dwa razy Camera Woman zestakowaną. Okej. Weźmy sobie może, żeby ten bił ostatnią jednostkę, o, na przykład. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale musimy popróbować różne taktyki. Spoko jest to, co ten gościu tutaj ma. Kamera helikopter. Dzięki czemu lecą takie małe kamera woman. Kamerameny znaczy się. Mi się wydawało, że wcześniej były kamera woman, albo może źle do-, doczytałem, które właśnie w dość fajny tutaj sposób eliminują, e, przeciwników. Dobra, weźmy sobie T V Mana. No gdzieś tutaj. I co, on coś robi? O, teraz robi chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, powiedzmy, że on coś robi. Nie mam pojęcia, czy, czy rzeczywiście tak się dzieje, ale no mniejsza o to. Dobra, tego Speakermana sobie tutaj postawimy, żeby mogło się więcej tych kameramenów naszych respić. Mam taki zacny plan. Dobra, weźmy sobie Speakermana, zupgrade'ujmy na dwójeczkę. To jest ten, co bije ostatnie jednostki, więc całkiem fajnie będzie nam tutaj obijał. Weźmy sobie Camera Woman. Na przykład gdzieś tak na rogu jeszcze. I ona niech bije też ostatnie jednostki. Mamy dziewiątego wave'a tymczasem. Dziesiąty wave'ik. Dobra. Mamy trzysta golda. Jeszcze raz chcę tego T V Mana tutaj yy, przetestować. Czy on coś daje, czy nie daje. Niech bije ostatnią jednostkę. Zobaczymy. Nie no, coś tam bije. Tylko po prostu nie ma animacji, więc yy, no tak to wygląda. Dobra, tutaj jest Speakerman. Ej, bo <laughs> jest przypał już na jedenastym wave'ie. Dobra, weźmy sobie kilka tych Camera Woman. Postawmy tutaj gdzieś. Nie wiem, tutaj powiedzmy. Tutaj i tutaj. Proszę bardzo. I je zupgrade'ujmy za chwilę. Upgrade. Ok, mamy dwunastego wave'a tymczasem.
No, zaczyna się robić troszeczkę niebezpiecznie, mam takie wrażenie. Tutaj jest w ogóle bardzo mało jednostek. Tutaj się nic nie dzieje dosłownie. Okej. Oj, chyba, chyba wydaje mi się, że ten medium będzie dla nas, no niestety, ale e, zbyt dużym wyzwaniem. Ale no, mimo wszystko udało się trzynastego wave'a przejść, więc no trzydzieści dziewięć coinów wpadło i było całkiem spoko. Przy okazji zapraszam Was również na mój drugi kanał, po prawej stronie macie kafelek, wbijajcie śmiało, codziennie są tam odcinki.